Cześć, witajcie w tym filmiku, w tym impulsie. Chcemy wraz z bratem Darkiem przekazać wam radość, którą mamy w sobie, którą odczuwamy i przyjmijcie ją w imię Jezusa. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen.
Czytanie z Dziejów Apostolskich. A kiedy przemawiali do ludu, podeszli do nich kapłani, dowódca Straży Świątynnej oraz saduceusze, oburzeni, że pouczają lud i zapowiadają zmartwychwstanie w Jezusie. Pojmali ich i zatrzymali w areszcie do następnego dnia, bo już był wieczór. Wielu po wysłuchaniu tej nauki uwierzyło, tak że liczba mężczyzn doszła do 5000.
Amen.
Amen.
Zatem ja zacznę. To, co mnie tutaj jakby porusza, to jest to, że apostołowie pouczają lud, ale zapowiadają zmartwychwstanie w Jezusie. No i to jest <laughs> temat taki wow, że jak się tak o tym pomyśli głębiej. I powiem wam, że myślę, że to jest taka no, nasza nadzieja, nie? To jest nasza nadzieja w naszym życiu i myślę, że warto jest o tym myśleć, o przyszłości w kontekście nieba, w kontekście życia wiecznego, w kontekście naszego zmartwychwstania w Jezusie. Myślę, że jest warto o tym myśleć, zwłaszcza w tych momentach trudnych, może też w szarej codzienności, kiedy jedziemy autobusem, kiedy sprzątamy, kiedy się uczymy, bo to jest myśl, którą tak naprawdę powinniśmy żyć na co dzień, nie? Codziennie oczekiwać przyjścia Jezusa, ale też pomyślmy o tym zmartwychwstaniu w Jezusie, nie? Jacy będziemy, jak to będzie. To jest nasza nadzieja, nie? To jest ta wielka radość, że my kiedy umrzemy, kiedy zginiemy, no to nie będzie koniec, bo my zmartwychwstaniemy w Jezusie. I niech to wybrzmi. Zmartwychwstanę w Jezusie. Ja, Adrian, zmartwychwstanę w Jezusie.
Ojena, ale super! Tak, i to zmartwychwstanie, o którym brat Adrian mówi, jest coś, czym powinniśmy żyć na co dzień i coś, co powinniśmy też głosić.
Naprawdę. Amen.
Tak jak dzisiaj w Ewangelii apostołowie, którzy głoszą, także 5000 mężczyzn samych, nie licząc kobiet i dzieci, nawraca się, co budzi też oburzenie. Kiedy będziesz głosił zmartwychwstanie w Jezusie, kiedy będziesz żył w ogóle życiem zmartwychwstałym, będziesz też znakiem sprzeciwu, będziesz znakiem oburzenia. Wielu ludzi będzie miało do ciebie problem, ale zobacz, jak wielkie owoce to wzbudza. 5000 ludzi. Czy wierzysz w to, że teraz na tych rekolekcjach, na przebudzeniu, Po wyjściu z nich, gdy zaczniesz głosić, możesz przyczynić się do tego, że nagle za rok, a po tej nauce, gdy ją wygłosisz, 5000 nowych członków wspólnoty będzie. Czy ty w to wierzysz naprawdę? To jest takie wow. To jest niezłe, po prostu to jest mocne.
Tak, dlatego z tym was chcemy zostawić, to w was czujemy, że Bóg chce zasiać, czyli myśl o tym, że zmartwychwstaniesz w Jezusie. Pomyśl o tym i napawaj się tą radością, nie? Bo Bóg ci daje tą nadzieję, abyś się nią cieszył i radował. I zapamiętaj też to, co Darek powiedział, czyli mimo pewnego sprzeciwu, który będzie, to jakby patrzmy na te owoce, nie? Patrzmy na tą cenę jakby, którą ponosimy przy tym sprzeciwie, a ta cena jest wielka. 5000 ludzi uwierzyło w Jezusa. No wow, nie? I ty możesz się do tego przyczynić, że dzięki tobie, że Pan cię namaszcza do tego, abyś ty głosił i swoimi słowami po prostu przemienił innych, przemienił serca innych. Nie? Dlatego Holo, Holy Spirit, activate, activate.
Holy Spirit, activate! Holy Dance!
<laughs> Holy Spirit, activate, activate, activate.
Holy Spirit, activate! Activate! Activate!
I o to się chcemy teraz pomodlić. O Ducha Świętego i Jego namaszczenie, Jego odwagę dla Ciebie, bracie Darku.
Panie, chcemy Ci powierzyć tą osobę, która teraz ogląda to nagranie, która wysłuchała tej Ewangelii, aby ta Ewangelia stała się naprawdę ciałem w jej życiu. Panie, prosimy Ciebie, abyś Ty sam wzbudzał serce zmartwychwstałe w tych wszystkich, których chcesz, aby głosili Twoją naukę. Duchu Święty, prosimy Cię, zstąp teraz na te osoby, które będą na rekolekcjach, które będą słuchały tego wszystkiego, co tam będzie głoszone, aby potem same mogły głosić i same mogły działać w mocy Ducha Świętego, w namaszczeniu Jezusa. Prosimy Cię, Duchu Święty, przyjdź jak olej, przyjdź jak namaszczenie do tych osób. W imię Jezusa Chrystusa. W imię Jezusa.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Wierzymy, że Duch Święty teraz przychodzi do Ciebie. Przyjmij Go. Przyjmij Go po prostu. Radość i pokój.
W Duchu Świętym.